Witam bardzo serdecznie, z nami jest Tomasz Radziński,
Witam, witam bardzo serdecznie.
trener naszej zdolnej iławskiej młodzieży, która awansowała do Ligi Makroregionalnej po kilkuletniej przerwie. Czy emocje już opadły?
Ja tylko mogę mówić o swojej osobie. Myślę, że tak, powoli opadają te emocje. Widząc drużynę w treningu i poza nią, widzę, że cały czas żyją jeszcze tymi meczami i już powolutku myśląc, co będzie od nowego sezonu za te 3-4 miesiące po przygotowaniach, jak przystąpimy do Ligi Makroregionalnej.
W lidze makroregionalnej będą m.in. takie zespoły jak Widzew Łódź, z tego co dobrze pamiętam, także Wigry Suwałki. No to dla twojej drużyny to będzie wielka możliwość zaprezentowania swoich umiejętności na tle właśnie takich klasowych rywali, na tle takich marek, a także możliwość do wielkiego rozwoju.
Tak, z tego co nas słuchy dochodzą, jest tam na pewno Widzew Łódź i nie będę tu ukrywał, że sam jestem bardzo ciekawy naszej postawy z tak renomowaną firmą, jaką jest Widzew. Aczkolwiek, no mówię, są też drużyny z regionu podlaskiego czy z Warszawy. Tak naprawdę jest to dla nas duże wyzwanie i myślę, że będziemy chcieli się pokazać z jak najlepszej strony i zrobić jak najlepszy wynik, z czego, no mówię, najbardziej będziemy chyba wszyscy się cieszyć tutaj w klubie i w Iławie, jeżeli ci chłopcy będą robić progres do przodu i gdzieś wspomagać tą naszą drużynę pierwszą, czyli seniorską.
Także nas czeka jeszcze mecz z Concordią Elbląg, który wyłoni, kto jest najlepszą drużyną w województwie.
Tak, nie ukrywam, że czekamy na ten mecz z niecierpliwością. Chcielibyśmy zagrać i mam nadzieję, że do tego meczu dojdzie. Wchodzą tam tylko sprawy związane z zespołem Concordii Elbląg, która ma dać nam odpowiedź na termin rozegrania tego meczu. Ja będę robił wszystko ze swojej strony oraz z chłopakami, i żebyśmy ten mecz rozegrali i odebrali puchary, które należą nam się za awans do Ligi Makroregionalnej.
Czy mógłbyś, czy chcesz pochwalić któregoś z zawodników, czy wolałbyś jednak nie robić tego?
Tutaj jako do indywidualnych pochwał to nie jestem tak za bardzo skłonny. Chciałbym tutaj całą drużynę pochwalić. Jest to w moim mniemaniu jest to wyrównana grupa 19 chłopców, którzy no ciężko pracowali od samego lata po dzień dzisiejszy. Nie będę nikogo tutaj, mówię, jakoś przed szereg stawiał, bo czy robiąc zmianę, czy w obronie, czy w pomocy, nie robiło to jakiegoś większego znaczenia. Wszyscy wchodzili, wiedzieli, że jaki mamy cel, grając o jak najlepszy wynik i o miejsce barażowe, z czego nam to się udało i jesteśmy z tego powodu bardzo szczęśliwi.
Także należy przyznać, że ty jako trener musisz być także dobrym psychologiem.
No nie ukrywajmy, że w piłce, jak i zresztą w każdej dziedzinie, psychologia ma chyba największe znaczenie, tak? Podejście, ja tutaj mogę tylko powiedzieć o sobie i o mojej drużynie, że podejście do samego meczu psychologiczne, jak i same nastawienie do tego meczu, no jest mega, mega ważne.
A charakter futbolu chyba także odgrywa kluczową rolę, zwłaszcza w piłce młodzieżowej.
Tak, z tym się tutaj zgodzę, że rozmawiając z chłopcami nawet przed meczem barażowym, czy w Iławie, czy w Ostródzie, mówiłem do nich, że dzisiaj może nie wygrają umiejętności same, ale trzeba będzie zostawić kawał zdrowia, serducha i ci, co wytrzymają presję i mają charakter, po prostu dzisiaj zwyciężą i będą się cieszyć z awansu.
Wracając jeszcze do tematu Ligi Makroregionalnej, czy będziesz jako szkoleniowiec rozglądał się za zawodnikami, którzy wyróżniają się tutaj w okolicznych klubach, w okolicznych wioskach, miasteczkach?
Tak naprawdę to nie chcę też tutaj jeszcze wychodzić przez szereg, bo rozmawiałem z chłopcami przed samymi meczami barażowymi i na dzień dzisiejszy, żeby kogoś dokoptować do tej drużyny, To musiałby być to chłopiec o dwa razy lepszych umiejętnościach niż tego, co mamy po prostu w tej 19. Nie chcemy nikogo brać tutaj na siłę, zrobić z niego piłkarza, a za chwilę, za pół roku powie nam, że jemu się znudziło, że on nie chce być w klubie i trzeba będzie tą sprawę odwracać. Mamy dziewiętnastkę taką, że chłopców, którzy chcą trenować w tym klubie, dają z siebie wszystko i ja jestem z tego bardzo zadowolony i chyba raczej tak zostanie, że zostaniemy tym składem, który mamy obecnie.
Sukces twojej drużyny, która awansowała do ligi makroregionalnej, w której będzie grała właśnie z tak znanymi markami jak Widzew i reszta stawki, to jest także rozwój drużyny seniorów.
No miejmy nadzieję, że pójdzie to po prostu krok w przód. Trener pierwszej drużyny Wojtek Figurski, mam nadzieję, że z którym jestem w stałym kontakcie i mam nadzieję, że będzie podpatrywał te mecze, nie będzie to kolidowało z jego meczami. I mówię, tak jak tutaj cały zarząd i cały klub czekamy na rozwinięcie się tych młodych chłopców. Mówię, może jednemu trzeba dać, nie wiem, pół roku, drugiemu trzeba 3 miesiące, ale bądźmy cierpliwi, bo tak naprawdę ci chłopcy zrobili wielką rzecz dla Iławy, awansując do tego makroregionu, gdzie no, pokonali powiedzmy sobie wyżej notowane szkółki gdzieś jak chociażby Stomil Olsztyn.
Dziękuję bardzo za rozmowę, życzę powodzenia, a także dalszych sukcesów.
Dziękuję.